Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Igor Murawski, jestem prezesem Fundacji Poszukiwacze kropka org, zajmującej się rozwiązywaniem tajemnic historii i archeologii. A jesteśmy zaszczyceni, że możemy dołączyć do aukcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i mamy tutaj kilka gadżetów, e, które opowiadają nieco o naszych przygodach. Ponad rok temu e, pierwsza polska wyprawa na Karaiby ruszyła śladem hiszpańskich e, skarbów i skarbów pirackich. To było na wyspie Dominika. I mamy tutaj dla Państwa oryginalną koszulkę z tej wyprawy. Koszulki, które zostały wykonane wyłącznie na tą wyprawę. To jest jedna z zapasowych, oczywiście nieużywanych koszulek. Tak koszulka wygląda. Także absolutnie unikalna, unikalna rzecz. Również jeszcze też koszulka wykonana na Dominice. Taka bardzo fajna, po prostu już na lato. Można już teraz zakładać i udawać, że jest już trochę fajniej i cieplej. Tutaj żabka. Otóż żabka jest takim symbolem, wykonana na Dominice. Żabka jest takim symbolem. Ta żaba nazywa się tak naprawdę górski kurczak. My prawie się na to nabraliśmy i prawie zamówiliśmy coś takiego w restauracji. Na szczęście zdążyliśmy się zorientować, że nie o to chodziło. Także mamy tutaj dla Państwa taką piękną żabkę. Mamy też oczywiście wspaniałą czapeczkę Dominika. Tutaj widzimy cała Dominika w całej krasie. Można już będzie niedługo chodzić w takiej czapeczce. E, piękne i bardzo tajemnicze przedstawienie bóstwa Indian Kalinago, tubylców na tej wyspie. To jest jeden z symboli właściwie naszej wyprawy i poszukiwania tamtych tajemnic. I wreszcie na koniec mała, super specjalna rzecz, łapacz narzeczonego lub narzeczonej, tudzież męża, tudzież żony. A robi się to w ten sposób, że tu mamy taką dziurkę, nakładamy na palec, o, proszę bardzo, i już osoba jest złapana. Także taki, o, bardzo nawet złapana. I taki właśnie gadżet mamy dla Państwa na koniec. Bardzo dziękujemy za uwagę i oczywiście gramy do końca świata i jeszcze jeden dzień dłużej.